Około godziny 23 7 września tego roku w Piechowicach kierowca motocyklu marki Honda nie zatrzymał się do kontroli drogowej. W pościg za nim ruszył policyjny radiowóz. Mimo to kierowca kontynuował ucieczkę. Funkcjonariuszom udało się go zatrzymać na ulicy Sielskiej. I to tu miało dojść do nadużycia siły przez policjantów.
Obudziły nas tak ogólnie dźwięki syren i światła. Otworzyłam okno i usłyszałam, że ktoś strasznie krzyczy i prosi, żeby przestali bić.
Wybiegłem do działki, no ale po drodze właśnie policja trzymała już na ziemi. Najpierw prowadziła, potem trzymała na ziemi i kopała tam, pięściami bili. Zaczęli policjanci mnie odganiać stamtąd, odejdź, odejdź, ja latarką świeciłem tam na nich. I no, generalnie widziałem, jak oni go prali tam i to było dosyć takie, no jeden trzymał, lał, kopał, on się tam wywijał ten chłopak.
Zatrzymanym przez policję był Krzysztof L. Jego matka o całym zajściu dowiedziała się dopiero na drugi dzień, z rana, gdy do mieszkania przyjechała policja. Po tej informacji miała od razu udać się do szpitala.
Ja widziałam jego twarz po 10 godzinach, gdzie miał bardzo silne środki przeciwbólowe i przeciw opuchliźnie podane, a adwokat na drugi dzień zrobił zdjęcie, to było po 40 godzinach i już nawet nie było takiego guza, bo miał guzę jak ping-pong i już nawet tego nie było, miał tak silne środki.
W związku ze zdarzeniem z 7 września prokuratura rejonowa w Jeleniej Górze prowadzi postępowanie wobec Krzysztofa L., w wyniku czego uzyskał on już zarzuty.
Posiadania znacznej ilości środków odurzających, jazdy pod wpływem środków odurzających wbrew zakazowi sądowemu, prowadzenia pojazdów, wszelkich pojazdów mechanicznych na okres 5 lat, a także znieważenia funkcjonariuszy policji i spowodowania naruszenia ich nietykalności.
Również relacja z tej nocy policjantów, którzy dokonali zatrzymania Krzysztofa L., mocno odbiega od wersji, jaką można było usłyszeć od przesłuchanych przez nas świadków tego zdarzenia.
Przesłuchani w sprawie funkcjonariusze policji twierdzą, iż to pan Krzysztof L. tego dnia nie stosował się do znaków zatrzymania i podjął ucieczkę. Następnie po porzuceniu motocykla kontynuował tę ucieczkę pieszo. Wówczas to został powalony przez jednego z policjantów i w trakcie no, ta sytuacja miała taki dynamiczny charakter, wówczas to doszło do zadania ciosów temu funkcjonariuszowi. Doprowadzeniu do radiowozu Krzysztof L. Zaatakował drugiego z policjantów i po prostu zadał mu cios nogą. Również w stosunku do tych funkcjonariuszy kierował słowa wulgarne.
Zaczęli go tam pakować do drugiego radiowozu.
No, zaczął tam wymiotować w tym radiowozie. Nie chcieli go wyciągnąć, leżał na... Z jednej strony nogi wystawały przez jedne drzwi, z drugiej strony głowa przez drugie drzwi. No i tam jeszcze jeden z policjantów lub policjantka, bo tam już ciemno było, od drugiej strony nie bardzo było widać. No to kopali, chcieli mu zamknąć drzwi, żeby nogi schował, on po prostu nie miał siły już, nie, ten chłopak.
Uciekać, ale oni w takim szoku szybko go złapali, od razu na ziemię go powalili.
Rodzina Krzysztofa L. już złożyła zawiadomienie do prokuratury w Kamiennej Górze o przekroczeniu uprawnień w trakcie zatrzymania przez jeleniogórskich funkcjonariuszy w nocy z 7 na 8 września.
Prawdopodobnie miał przy sobie, znaczy był pod... I po prostu wszystko zrobię, żeby ci policjanci nie byli ukarani i nie pracowali w zawodzie.